To są pokoje, które organizatorzy wynajmują mediom. Taka przyjemność kosztuje prawie pięćset koron, to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych za noc. Pokoje są takie jak widać. Leżanka, rozwalająca się szafa, obdrapane ściany, półeczka. Jednym słowem pełen komfort. Wygląda to naprawdę mało ciekawie. To tak tylko jakby ktoś był ciekawy, w jakich warunkach w Norwegii można mieszkać.